Cześć siemanko, z tej strony Mojan, a dzisiaj jesteśmy na moim kanale i dzisiaj już nie będzie to Fortnite. Już dzisiaj jest Halloween, a my sobie zagramy w taką grę jak Backrooms Break Demo. Mo- taką grę możecie sobie znaleźć na Steamie, oczywiście link będziecie mieli do niego w opisie. I ja już tłumaczę dla tych, co jeszcze nie wiedzą, co to jest za gra. Backroomsy to jest coś takiego jak zaplecze, czyli yy, po prostu jakaś osoba sobie, powiedzmy, zasnęła. To oczywiście to jest taka legenda, wam powiem, yy, że osoba jakaś dana zasypia i się opiera jednocześnie o ścianę. I wtedy yy, to jest taka legenda, że tak naprawdę jest prawdopodob- prawdopodobieństwo, że znajdziemy się właśnie w, na zapleczu i będziemy śnić o tym yy, do, yy, cały czas. I to od razu wam powiem, że oczywiście to nie jest taki zwykły sen, to koszmar jest. Więc y, ja już nie będę przedłużać i tutaj tylko chodzi o to, żeby y, nie dać się zabić, bo tutaj potwory też chodzą y, i trzeba po prostu wygrać, więc y, my sobie zaczniemy, czyli start demo. Więc, o właśnie, już jesteśmy. Fajne dźwięki są, takie oddychania. No i tutaj pierwsza sprawa jaka jest, no to jak widzimy, ktoś tutaj leży sobie, a tutaj mamy młotek. To tak, my najpierw musimy, pokażę wam, rozwalić sobie ścianę i teraz y, biegniemy sobie, poczekajcie, bo tutaj jest pistolet, który później sobie załatwimy, a my musimy znaleźć windę. Ale my najpierw musimy sobie kilka rzeczy sprawdzać. E, tak, najpierw idziemy, patrzcie, tutaj mamy windę. Idziemy w tę stronę. Prosto, bo to do takiego światła. Nie wiem, co to było. Aha, bo to wybucha chyba. Tam mamy pierwszego potwora, my musimy go ominąć sobie.
On chyba mnie goni, bo tak słychać. Dobra, no i tutaj skręcamy w lewo. Cholera. Ktoś tam jest? No, jakiś tam potworek jest. O, jeszcze te lampy. To będzie trudne. Bardzo do wygrania. Jasny gwint. Uciekaj! I muszę teraz, patrzcie. O, biegiem. Bo tutaj jakieś też... Yy, nie wiem co to jest. Nie wiem co to jest. Ale takie fioletowe, wiecie. Yy, światełka, które też warto zbierać. Chociaż jeszcze, bo tutaj jest, mamy instrukcję. Instrukcję mamy, musimy znaleźć windę. Ktoś tu jest. Dobra, ja spierdzielam. I teraz tak. Jeszcze musimy po drodze... Tu... Jasny gwint! Musimy znaleźć koło... O cholera. My tutaj musimy znaleźć jeszcze jakąś kartę dodatkową. Ech, jasny gwint, co tu jest? O, o, o. Coś tu się świeci. O tym musimy... Patrzcie, czekajcie. Elevator card. Gdzie tu jest wyjście? Ej, ja nic nie widzę. Ja nic nie widzę. O, teraz. Dobra, uciekaj. Nie. Dobra. Nie wiem, którędy teraz. Tędy. Czekaj, co tu pokazuje? Co to jest? To jest winda gdzieś. Jest, dobra. Chyba, nie wiem. O nie. Teraz... Co musimy zrobić? Ja pierdzielę. Chyba tu. Nie wiem.
O nie. Jest. Jeny! Co to jest? You finished level zero. Congratulations. Thank you for playing. Dobra, ja to będę tłumaczyć. Wygrałeś level zerowy. Gratulacje. Dziękuję za granie. Napisz coś. Yy, <laughs> dobra. To sobie pominiemy. No, całkiem nieźle. Ty, a tu nie ma więcej leveli? Ej, serio, tu nie ma więcej leveli? Chyba jakiś żart. My przeszliśmy już pierwszy level, to to nie było takie trudne, chociaż mega straszne, muszę wam powiedzieć. Quit to menu. Aha, to my już przeszliśmy, zajebiście. Ej, ale wiecie co? My tutaj nawet, yy, wiecie co możemy też zrobić? Nawet rozwalać sobie te backroomsy, patrzcie. Bo my już, nie wiem jak ja to zrobiłem, jakoś przeszedłem za pierwszym razem. Ale patrzcie, jeszcze raz sobie zagramy. Yy, I tutaj też nawet jest coś takiego fajnego, że możemy strzelać do nich. Ja muszę pokazać to jeszcze. Bo tam właśnie musimy też znaleźć yy, pistolet, patrzcie. Tu mamy młotek. No i właśnie też można znaleźć, yy, jakoś otworzyć ten pistolet za tymi kratkami. Nie mam pojęcia jeszcze jak. Ej, ja chyba już wiem. Yy, nie, nie wiem w sumie. <laughs> To co my musimy zrobić? Yy, nie, nie wiem. Którędy? Yy, tędy chyba. Tak, tędy. A, właśnie, bo my musimy znaleźć te fioletowe takie yy, achievementy, czy jakoś tak. <laughs> Nie wiem, co to jest to fioletowe. Coś, co się na pewno przydaje, bo można właśnie otworzyć jakieś, jakoś te, wiecie, yy, no te kratki tam, gdzie jest ten pistolet. Nie wiem, jakim cudem ja już tę grę przeszedłem, mogę nawet drugi raz spróbować. O nie, jakiś pajęczak. Dobra, spierdzielam. O nie! A ja już oberwałem, ja cię. Ja już oberwałem, co to jest? O, o ja pierdzielę.
Dobra, weapon closet key. Aha, to możemy ten pistolet. Ja pierdzielę. A no to to jest to. A ja nawet nie, nie zwróciłem na to uwagi, widzowie, że to można tym otworzyć sobie już pi- pistolet tam za tymi kratami. Oh, fuck. Ja pierdzielę. Uciekaj. Zawał. Biegnij. Zawał. Gdzie, którędy? Chyba tędy, nie? Tak, ten, tędy. Chyba, ja nie wiem, ja... To te, te właśnie fajne, dobrze to jest zrobione, że te tablice są, bo bez tych tablic ja bym, bym tutaj chyba jakieś labirynty robił. I tędy. Dobrze mówię? Ja pierdzielę. Nie. Pomocy! Ty mnie widzisz. Ty mnie widzisz czy nie? Nie patrzy. Ja się nie patrzę. Ja się nie patrzę, nie. On biegnie, prawda? Biegnie. No a jak? No nie, nie. Biegnie. Ej, ale czasami on dźwięków w ogóle nie wydaje. Otwieraj te... Nie, nie wezmę tego, ja pierdzielę. Ja pierdzielę, ja tu muszę labirynty chyba zrobić. On dalej biegnie, prawda? Biegnij! Dobra. Tej, udało mi się go ominąć. Czekajcie, szybko. Pistolet. Fuck, szybko. Dobra, gdzieś tu się skitraj... skitrajmy się gdzieś tu. No. Gdzie jest ten pistolet? No. I co teraz? Panie cwaniak. Gdzie jesteś? Tam za ścianą? Jak? O fuck. A fuck. O nie, o nie, o nie. No, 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 gdzie jesteś? Ty, cisza.
Dobra, uciekam. Dobra, ej, my szukamy tego. Yy, computer room w tamtą stronę. No to dobrze idę teraz. Dopiero. No, dobra, dobra, całkiem nieźle. I to jest tutaj gdzieś. Dobra, mamy y, elevator card. To to drugi raz sobie przejdziemy easy gierka. Dobra. Y, którędy my idziemy? Tędy. Czekajcie. Właśnie ten pistolet. O kur... Dobra, tędy. I idzie dalej? Chyba tędy. Czekajcie, co to jest za miejsce? Nie wiem. Tam jest jakaś tablica. Jeszcze raz. O, elevator. Już mamy. I to była ta ściana. Ja pamiętam tą ścianę teraz. Zamykaj. Jest! Wygraliśmy po raz drugi. Woo! Po raz drugi mi się udało. A, nie wiem jak. Ej, ale ta gra powinna, po, powinna mieć więcej leveli, ja wam tak powiem. Już drugi raz my, udało nam się. Chociaż y, mi, y, ja powiem tak szczerze, serce mi teraz mega wali. Y, kompletnie mam stresa teraz, ale jakoś bez problemu przeszedłem tą grę. Y, polecam y, <laughs> Mojan B, y, taką grę. Będziecie mieli linka w opisie. No i co wam mogę powiedzieć? No bo no możemy w sumie jeszcze jeden horror sobie zagrać w następnym odcinku. Y, Możecie mi nawet zaproponować w komentarzu, bo nawet ten, ten horror był dosyć krótki, więc może nie tylko dzisiaj w Halloween, może w następnym y, y, dniu jakimś. Nie wiem, kiedy następny odcinek będę nagrywał, ale myślę, że za niedługo kolejny jakiś horror wstawię. Myślę, że też będzie tak samo fajny jak ten. Więc do zobaczenia i cześć.